Ty mŏsz ale szykownŏ baba. Gŏdōm ci, jak jŏ na niōm wejrzã, to ôd razu rzykōm i niy wōdź mie na pokuszynie.
Suchej, jakbyś z niōm żōł tyle lŏt, co jŏ, to byś tyż rzykoł, ino inaczyj.
Jak?
No, no, no.
Ale mnie zbaw ôde złego.
Tak umie gŏdać.
Posłuchejcie, co wōm powiã.
Jeszcze niy, jeszcze niy, nojpierw sie kawy musicie napić. Maryjka, polej no tam ta kawa, a nojlepij to idź jeszcze, bo widzã, że mlyka niy ma. Przynieś mlyko.
No, to idź,
Jork, kobietōm winka można lŏć.
No, już sie robi. A mōm swojskie dobre winko.
To je jedno, co mu wyłazi. Nic wiyncyj mu już niy wyłazi.
No zarŏz sie ôdgryzie. No ôna sie zarŏz ôdgryzie, jŏ niy wiym.
Bo mōm nowy gebis i sie może...
Dzień dobry. Pani Erno, czy jest tu moja mama?
Pōdź no, Ewunka, pōdź no, jest, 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 no poszła po mlyko. A co ty tak ciynżko dźwigosz, kobieto?
No zakupy, zakupy.
A zaś cie ta teściowo wykorzystuje. Maryjka, przidź no, bo twoja synowo przyszła.
O, dobrze, żeś już te mlyko sam wstawił.
No, mamo, zrobiłam zakupy. Mam nadzieję, że kupiłam wszystko, co kazałaś.
A mąka kupiłaś? Bo jutro trza nudle robić.
Mąkę kupiłam, jajka też, tylko nie było tego, no, grincoku. O, grincoku.
Jakiego grincoku, dziołcha? Tyś to źle pedziała. Niy grincoku, ino grincojgu. Jak to niy było? Przeca tera marchew, pietruszka i zeler sōm bez cołki rok.
No ale mama kazała mi kupić grincok, a nie jarzyny do zupy. Tego nie wiedziałam.
Dobroś je dziołcha do mie i do mojigo synka, ale ty naszyj ślōnskij gŏdki to ty sie chyba nigdy niy nauczysz. Jŏ myślã, ôstaniesz sam z nami, nōm trocha pōmożesz i ôbejrzysz, jak my sam na Ślōnsku poradzimy sie fajnie bawić.
Dobrze.
A tam, Mariko, nauczy sie ta dziołcha. Nauczy.
Gŏdŏsz.
Ja. I bydzie, jak to w tyj piosynce było, co to pani Maria Pańczyk napisała, że po ślōnsku, po naszymu
i gorola nauczymy. To sie to zaśpiywōmy.
Ja.
To na słowa zawsze czas, a po śląsku, po naszymu i gorola nauczymy. Nie poradzisz sie dogodać, na nauka zawsze czas. Pogodōmy po naszymu, to piosenki napisali, dziś za bardzo południa, gdy na ôpust pojechali. Ôd Krakowa bajki ôsprawiōmy, niy poradzisz sie dogodać, to na słowa zawsze czas, a po śląsku, po naszymu i gorola nauczymy. Nie poradzisz się dogodać, na nauka zawsze czas.
Tak to jest, Ewa.